Hej, witajcie marynarze i piraci oraz kapitanowie. Nie, w sumie to jest głupie. Dobra, a teraz na poważnie. Witajcie bardzo serdecznie. Ja jestem Maciek, to jest Ojczyzna. Jak widzicie, pojawił się już nieco, znaczy pojawił się nowy mark tam na mapie, to jest statek, co zaraz wam pokażę. I jeszcze w kwestii kilku zmian, które muszę omówić, to zaraz do tego wrócimy. To ja sobie też postawiłem taki znacznik, domek, żeby wiedzieć, gdzie mam biec po prostu, jak zginę, coś innego dziwnego się stanie. Tam na razie mam postawione łóżko i tak dalej. Właściwie to, jeżeli chodzi o chatkę, to nic wielce się nie zmieniło. Z tamtej strony dalej jest ten taint, którego nie mogę się pozbyć na razie, ale jestem na dobrej drodze, żeby to zrobić, co zresztą zaraz wam zaprezentuję, a pokażę wam to poprzez zawartość mojej skrzynki. I za chwilę już będziemy musieli lecieć w drogę, dlatego że dzisiaj zaplanowałem wam właśnie coś związanego z tamtym markiem. Ale co mam w skrzynce? W skrzynce mam mnóstwo Silverwood Log. Staram się zbiegać właśnie wokół tych Silverwoodów i znaleźć tam taką roślinkę, która ma podobno pomóc mi oczyścić ten taint. Do tego wrócimy już niedługo, jak już uda mi się to zdobyć. Na razie no jestem, że tak powiem, w powijakach, bo już troszeczkę tych, jak widzicie, troszeczkę tego drewna mam. Mam prawie półtora staka, właściwie ponad półtora staka. I szukam, i szukam, szukam, ale no nie mogę na razie tego znaleźć, także będę się starał, żeby to znaleźć, ale na razie jestem, że tak powiem, w powijakach, tak jak powiedziałem. Dobra, ale co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj udamy się właśnie na ten statek, który tam znalazłem. Jest, strzelam, że pełen piratów, bo wygląda na całkiem spory. I zdecydowałem zrobić sobie na tą okazję ekwipunek, a czy zbroję, może w ten sposób zbroję z diamentów i tego osmium. Z tego, co się orientuję, to one mają bardzo podobną wytrzymałość, więc liczę na to, że właśnie wykorzystam to dobrze i uda mi się jakoś przeżyć tę walkę z tymi stworkami. Zwanymi piratami oczywiście. <laughs> Dobra, zrobimy sobie taki totalnie mieszany pancerz. Ja na razie, jak widzicie, po lewej stronie teraz widać jakby status pancerza, bo teraz zupdate'owałem troszeczkę tą paczkę, przez co nie mam niestety Optifine'a, nie jestem w stanie go za bardzo zainstalować, co mnie troszeczkę boli, ale jakoś muszę sobie no, się z tym pogodzić, powiedzmy. Wezmę sobie też troszeczkę tego toporka. Toporek nie musi być z jakichś szczególnie wymagających materiałów, głównie dlatego, że on będzie mi potrzebny tylko po to, żeby się wkopać w kadłub. Zrobię sobie też mieczyk, który ma plus 8 attack damage, czyli pewnie jest na poziomie diamentowego. Albo jest troszeczkę słabszy, ale myślę, że to nie będzie robić jakiegoś większego problemu. Niestety nie uda mi się zrobić łuku i to mnie mega, mega, mega boli, ale nic w tej sprawie no nie jestem za bardzo w stanie zrobić. Dobra, doróbmy sobie jeszcze buciki z osmium i hełmik z osmium, to możemy już zdjąć i założyć to. Zobaczcie, nasz bohater od razu lepiej wygląda. <laughs> Dobra, to założymy z kolei tutaj, bo może się nam to jeszcze przydać, ja nie wykluczam. I nie wiem, czy coś jeszcze zrobić, może zrobimy jeszcze diamentowy miecz, w razie czego, bo ja wolę być jednak zapobiegliwy. Wolałbym tego nie stracić, co prawda, dlatego zostawimy sobie troszeczkę tych materiałów w środku, żeby w razie czego być tam w stanie szybko wrócić i to odzyskać, chociaż tutaj na szczęście są te nagrobki, także można te itemy dosyć łatwo odzyskać. Chciałbym pominąć tą drogę, Która nas czeka, żeby dojść tam do tego statku, chociaż to nie jest wcale tak daleko, ale po drodze chciałem wam pokazać jeszcze jedną rzecz, z tej strony chyba nie zejdziemy, <clears throat> zejdziemy w ogóle od strony tego naszego potoczku tutaj, zresztą pokażę wam, <laughs> chyba nie pokazywałem wam, jak to działa, chociaż może i pokazywałem chyba, tam dalej jest kopalnia, ja tam się wkopuję, to tak dla waszej wiadomości, zerknijcie sobie, tam jest dużo, dużo kopalnia, ona jest do samego dna i tam robię w takim buraczkowym stylu właśnie kopanie, żeby znaleźć jak najwięcej tych diamentów. Dobra, ale lecimy teraz w stronę właśnie tego statku. Po drodze będzie nas czekać jeszcze jedna rzecz, mianowicie biom ten silverwoodowy. Jest mnóstwo takich właśnie glum i dziwnych drzewek, które można oczywiście skopywać. To nie jest ten silverwood, co prawda, ale to wszystko wygląda bardzo pięknie i tak dalej. Zastanawiam się, czy czasem tu nie zrobić jakiegoś takiego bajkowego ogrodu, to by było naprawdę, naprawdę fajne. Chociaż to już właściwie niewiele trzeba, żeby powstał z tego bajkowy ogród, bo to już obecnie wygląda dosyć, dosyć interesująco. I zobaczcie, to jest jeszcze taki kwiatek. I to nie wiem, czy to czasem nie jest ten kwiatek, który potrzebujemy do wyczyszczenia tego taint. Shimmer Leaf. Nie, to nie jest ten kwiatek, bo z niego wypada Quicksilver, jak się go zniszczy, a my potrzebujemy czegoś innego. Kwiatka, który nazywa się nieco inaczej. Było napisane, że one rosną pod tymi drzewami właśnie, tymi Silverwood, ale ostatnio jak przeglądałem, to nie widziałem nigdzie tych. Wow, tam się jakaś ostra impreza dzieje. No niestety mapa nam się nie wczytała, głównie przez to, że właśnie nie mam tego Optifine'a i to strasznie, strasznie przeszkadza. To jest biegnie jakaś straszna gwardia, ale zastanawiam się dlaczego. Bo oni musi siedzieć pod jakimś wielkim drzewem. Tam widać ten statek już powoli. My będziemy się tam zaraz udawać, tylko zjem sobie jakieś żarcie i będziemy powoli zaraz już lecieć. Co prawda nie wziąłem drewna, bo jestem patałachem, więc niestety musiałem o tym zapomnieć rzeczywiście. Dobra, pozbądźmy się tych kolegów. Was tu nie chcemy, was tu nie chcemy, chociaż twoja czapka mi się przydała, bo wygląda <laughs> bardzo interesująco. W ogóle nie pokazałem wam... Aha, bo nie założyłem jej <laughs> właściwie. Myślałem, że założyłem tą czapkę, więc zaraz wam pokażę. Chciałem założyć tą czapkę na odcinek. <laughs> Wygląda bardzo interesująco, ale potem pomyślałem, że ta jest równie niezła, dlatego że miałem Steve'a, bo coś się zbugowało, dlatego chciałem ustawić sobie tą maskę, żeby nie pokazać wam, że jest Steve. <laughs> Chociaż w pułapce to i tak byłoby widać. No ale dobra. Jesteśmy w sumie już gotowi. Statek nie jest aż tak daleko. Co prawda nie załadował się i to mnie bardzo martwi, bo wolałbym, żeby się załadował, ale lecimy powoli w tamtą stronę. Także właściwie spotkamy się pod statkiem, bo ta podróż wodna jest okropna. Okej, jesteśmy już przy statku. Jedna rzecz, która mi się nie podoba, to te czarne flagi, które tam są i to jest bardzo, bardzo niepokojące, dlatego że tam jest czaszka, ewidentnie tam jest czaszka, <laughs> a nie chciałbym skończyć tutaj martwy. Coś tutaj we mnie jakby strzela? Nie, to jest zdychający pod wodą pająk. <laughs> No, zaczyna się ciekawie, a tam w ogóle pływa jakaś ta, nie widać za bardzo nic, bo niestety nie ma Optifine'a i ta woda jest troszeczkę mało przejrzysta. Okej, to co, wbijamy tutaj. Na razie widzę tutaj tylko jakieś dziwne małe creepery. Creeper Tot. To jest dosyć ciekawe, bo one giną od razu, na szczęście, ale okej. No, creeperku.
Dobra. Ło, nie, no i tego właśnie nienawidzę w nich, bo one strzelają i to jest najgorsze. Jak one strzelają, to zaczyna się robić totalna rzeź. Musimy tego zabić. Dobra. Okej, dwóch mamy z głowy. Nie, a nie, ten dalej żyje, lol. Myślałem, że on już nie żyje. Koniec z tobą. Okej, tych mamy z głowy, jeszcze tam jest jeden i on jest bardzo niepokojący, bo ja nie lubię tych, które strzelają, bo one straszną rzeź robią najczęściej. Zobaczcie, ten strzela, no jak mi to trafia, no co prawda nie zdaje mi to aż tak dużo damage'a, ale może zadać i tego się najbardziej boję. Dobra, wbijamy do środka. YOLO! Shit, coś tu na mnie wyskoczyło, ostro wyskoczyło i spadam na dno. Coś mnie, nie wiem, ogłuszyło? Chyba coś mnie ogłuszyło. Musimy w takim razie wypłynąć. O Jezus, i to jest tak daleko. Tak to właśnie jest walcząc z tymi piratami, no można się spodziewać właściwie wszystkiego. Oni są strasznie niebezpieczni, zobaczcie, teraz będą za mną płynąć. Najbardziej obawiałem się właśnie tego, że oni będą za mną płynąć i nawalać mnie z tych kul, bo te kule to jest jakaś masakra po prostu. Dlatego musimy szybko stąd jakoś spieprzyć i unikać tych kul. Jak najlepiej. Jesteśmy tylko w stanie. Żeby zregenerować, zanim oni do nas w ogóle dopłyną. O, i teraz możemy po prostu wbić się im pod te. Zniszczyć im te ich... O, i teraz jak oni są bez tych łódek, to jest dużo łatwiej po prostu unikać tych kul, które oni tam mają. Bardzo martwi mnie ten stworek, który tam jest, bo on również jest dosyć niepokojący. Ja nie chciałbym do nich startować z tak małą ilością HP, dlatego wycofamy się na chwilkę. Oni tam się teraz leczą. Wycofamy się na chwilkę. Ja zjem coś, żeby HP mi się znowu regenerowało, bo spadło mi poniżej tego progu, gdzie się regeneruje. I ustawię sobie przede wszystkim na pasek. O, co tam jest? Tam jest chyba creeper. Ustawię sobie przede wszystkim na pasek te... Co to w ogóle jest? <laughs> Coś tam dziwnego jest, to zobaczyć. Wait, what the fuck? Zaraz tam podejdziemy, tylko ja chcę ustawić sobie na pasek te blueberries, które zebrałem. Są, dobra. Dobra, one dają tylko pół serduszka, to są takie dosyć, że tak powiem, niezbyt... Co to jest? Co to? What the fuck? Czy to jest jakaś... Co to? What? Aż mnie zlagowało. Mana creeper jakiś. Co to za stworzenie? Jeden. Nie wiem, czym jest mana creeper. O Jezus. Nie wiem, co to? O shit. Co to w ogóle było? Ale dziwactwo. No nic, podejdziemy tam do środka. <laughs> Co to jest za dziadek? Ciekawe, czy on mnie będzie atakował. Mam nadzieję, że nie. Cześć, dziadku. On chyba ucieka. Dziadku. Nie wiem, czy powinienem go zabijać. Okej, zabiłem go i wypadło z niego serduszko. Okej, to było dosyć dziwne. <laughs> Mam nadzieję, że nie popełniłem teraz jakiegoś wielkiego błędu życiowego i teraz nie będą jakieś katastrofy na mnie spadać. <laughs> Dobra, lecimy w każdym razie w stronę statku ponownie. O, jest hot dog.
Dobra. Dobrze było jakoś ich ominąć. Najbardziej martwi mnie ten dziwny niebieski stworek, który mnie zestunował w ogóle i spadłem na dół. To jest bardzo niepokojące, zwłaszcza że dno tutaj jest bardzo duże. I ciężko jest jakkolwiek... Zaraz, musimy jeszcze sprawdzić, który z tych mieczy jest silniejszy. Aha, ten osmium jest silniejszy o jeden punkt. To w takim razie użyjemy tego osmium, bo musimy ich jak najszybciej zabić, bo jeżeli ich jak najszybciej nie zabijemy, to będziemy mieli duży problem. Dobra, wiecie co? Zrobimy inaczej. Ominiemy ich dookoła i wejdziemy tam od drugiej strony. Ja specjalnie mam przygotowany toporek, żeby być w stanie po prostu się tam dostać od innej strony. Wbijemy się do środka i wtedy ich będziemy mieli z głowy, bo nie będziemy musieli się jakoś szczególnie nimi zajmować. A tam na pewno czeka nas jeszcze więcej stworków. Ja tam widzę chyba coś takiego koloru diamentowego, więc będziemy mieli tam ostrą jatkę, coś czuję. Ale mam nadzieję, że uda nam się to przetrwać. Co mi się nie podoba, to to, że zapoczyna się właśnie noc, a w nocy pojawiają się potwory. Jeżeli potwory pojawiają się również na tym statku, to będziemy mieli ostrą, ostrą zadymę. Okej, chyba nas kolega zobaczył, ale mam nadzieję, że uda nam się jakoś go ominąć. Dobra, hop. Okej, tam jest ich dużo, dużo więcej z tego co widzę. O, już tu coś idzie. Już tu coś idzie, jakiś bannerman. A, dobra, kolego. A zapomniałem, że muszę używać tego osmium. Okej, jest już jakaś gromada, która oczywiście musi strzelać. <laughs> Dlatego, że strzelanie jest najwspanialsze. Jest tu kolega, który ich leci różdżką. To jest naprawdę wymagająca sprawa, żeby się do nich dostać, bo od którejkolwiek strony podejdziemy, to oni wciąż są w stanie nam ostro zaszkodzić i to jest bardzo niepokojące. Zabijemy te dwa stworki. O, <laughs> ten oberwał od kolegi. Dobra, dobra. O! Mam nadzieję, że zombie teraz go stargetował, zobaczcie. Mam wrażenie, że faktycznie biegnie w jego stronę, chcąc go zaatakować. Czy mam rację? Mam rację! Zombiaki na szczęście będą w stanie mi teraz <laughs> pomóc. Boże, taki jak się nie spodziewałem. I teraz tego gnoja będę miał. A, mam cię, sukinsynu. I teraz zabijemy tych gnojków tutaj. Ciebie szczególnie, bo ty jesteś healer. A healerzy zazwyczaj robią ostrą miazgę. Water Elemental. Aha, czyli to mnie tak zestunowało. Dobrze wiedzieć. Odejdź stąd, stworku. Ty już zrobiłeś wystarczająco dużo w tej całej walce. Dobra, mały stworek już prawie nie żyje. Dobra, mamy stworka małego z głowy. Ale ci nasz, no niestety strasznie mało damage'a obrywają, bo są w dosyć, że tak powiem, mocnych pancerzach. Co jest zaskakujące, jak na takie zombiaki. Dobra. Dobra, jest coraz lepiej. Zaraz wejdziemy do środka. Jak już wejdziemy do środka, to naprawdę będzie ciekawie. Okej, tych mamy z bani. Ale jesteśmy już w środku, jesteśmy już właściwie w środku. Wystarczy zbić dwa klocki i będziemy w stanie tam się dostać. To się w głowie nie mieści. Tyle lat, tyle lat. <laughs> Dobra, jesteśmy. Jesteśmy na pokładzie. Teraz możemy was pożegnać, kochany.
Ciebie też. Już za chwilkę! Ops, dobra. Ten niestety troszeczkę sobie pomógł. Dobra, tutaj kolegę wypchniemy z okna, bo tu stoi, widzę. Pirate Gunner, teraz będzie im bardzo ciężko jakkolwiek mnie powstrzymać. Ja już się wbiłem do środka statku, <laughs> więc nic nie jest w stanie mnie powstrzymać. Dobra, tych zostawmy na razie. Załóżmy, że oni nie będą w stanie za bardzo tutaj podejść. Jest Pirate. Mam nadzieję, że to nie będzie za dużo tych Gunnermanów. Nadchodzą, coraz więcej ich tutaj podchodzi. I na szczęście na razie jestem w stanie jakoś się obronić. Jest tu kolega z tarczą. Jestem już na krawędzi właściwie całej tej sytuacji. No, mam nadzieję, że nic od boku nie podejdzie. Głupio by było bardzo. Dobra, tego kolegę mamy. Oj, coś nas zlagowało. Dobrze, że oni są tacy mało agresywni, bardzo mało atakują. I to jest zdecydowanie duża zaleta. Dobra, udało się tych zabić. Jest! Woo! Nie wiem, jak mi się to udało, ale udało nam się ich powstrzymać i jesteśmy wewnątrz statku i dalej nic nie jest w stanie się nam oprzeć. Ale dobra, zrobimy sobie małą przerwę. Ja pozwolę sobie wysunąć klawiaturę, bo mi się wsunęła. I porozstawiamy pochodnie. Pochodnie są bardzo, bardzo istotne, żeby nam się tu nic ważnego, znaczy nic ważnego, nic silnego nie zrespiło. Okej. Wchodzimy na pokład. Wchodzimy na pokład. Coś strasznie tłucze w różne drzwi. Tutaj mamy poszczególne kajuty. Wow, i tu są nawet jakieś skrzynie. Wow, i są jakieś elementy techniczne. Elementy techniczne nam się zdecydowanie przydadzą. Ja przy okazji strzelę sobie więcej pochodni, bo nam mamy troszeczkę ich niewiele. A tutaj? Mam nadzieję, że tutaj będzie skrzynia. O, i jest skrzynia. I mamy 10 chlebów. Dobra, jesteśmy uratowani, bo już zaczęło mi się kończyć żarcie i bałem się, że będę musiał się wycofać. Głównie dlatego, że po prostu skończyło mi się żarcie, ale na szczęście, na szczęście, na szczęście uratował nas kolega, który <laughs> sobie trzymał po prostu żarcie tutaj. Okej, a tu jest chyba jakieś więzienie. To wygląda jak więzienie. Zdecydowanie, więc dobrze by było ich po prostu stąd zabić. Dzień dobry. Dobra. Wow, ten jest jakiś wielki. Jakiś monstrualny pirat. Idźcie panowie, idźcie panowie. Oj, idźcie, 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 bo robicie mi zadymę. Dobra, został już tylko jeden. Defender. Który chce się tutaj uratować potką i nawet mu to wyszło. Dobra, załatwmy tego najpierw, bo ten jest bardziej wrażliwy na ciosy. I tego. Dobra. I mamy ostatniego pirata, którego udało nam się załatwić. Jest świetnie po prostu. To jak nam idzie, to się w głowie nie mieści. Z każdej strony nawalają stwory w drzwi i tak dalej, i tak dalej. Ja pozwolę sobie wyłączyć... A, muzyka jest wyłączona na szczęście. Tutaj jest jakaś zwykła klatka. Z każdej strony coś napierdziela. Jest po prostu wyśmienicie. Dobra, zobaczmy, co jest z tej strony.
Aha, tutaj mamy drzwi od tej strony i mnóstwo żarcia. Naprawdę, pod względem żarcia to udało nam się obłowić w ogromnych ilościach. Może nie jest to jakaś szczególna rzecz, ale wciąż sądzę, że żarcie jednak jest nam bardzo potrzebne, żeby być w stanie cokolwiek tutaj zrobić. Tutaj więcej garnków, nic ciekawego. Dobra, przechodzimy dalej. Boże, co za rzeź. Zombiaki się tutaj pojawiły. Mówię, trzeba to wszystko oświetlić. Dlatego, że tutaj się będą się działy nieprzyjemne rzeczy. <laughs> Na szczęście słyszę, że dużo zombiaków albo nie żyje, tak, ginie. Dlatego, że rozpoczął się dzień. Całą noc już tu walczymy, Matko Boska. Ale tyle akcji to chyba nie było już dawno w moich odcinkach. <laughs> Na szczęście. Dobra, wchodzimy w takim razie dalej. Sprawdzimy, czy coś jeszcze tutaj na nas czeka. Zostało nam jeszcze tylko tego miecza z osmium. I zbliżamy się już do kresu naszej podróży. Hopsi. Tu już nie ma nic, ale zombiaki z wielkim zaangażowaniem atakują drzwi. Jest tam dalej mnóstwo piratów. O dziwo jest ich całkiem sporo, wciąż. Musimy ich tutaj zwabić. Najlepiej na dół i najlepiej w te drzwi. O, tam się coś zaczęło robić niedobrego. Mam nadzieję, że on nie zepsuł dachu. O, shit, zepsuł! I tego się właśnie obawiałem. Dlatego przejdziemy tutaj. Dobra, przez te drzwi będę ich w stanie dosyć łatwo zabić. Dobra, tego się udało zabić, tego też. Dobra, został kolejny z diamentowym setem. Dobra, musimy zwabić z kolei z tej strony kolegów i koleżanki. Chodźcie, chodźcie. Na tobie mi szczególnie zależy, bo ty stunujesz. A stunowanie jest bardzo, bardzo niewskazane. Dobra, teraz zbijemy tej resztkę. Myślę, że już ich wystarczającą ilość zwabiłem. Dobra. Ten go będzie leczył teraz, naprawdę? Nie, on na szczęście jest dosyć wolny w tym leczeniu. Dobra. No chodź, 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 misiek. O, uleczył się, ale nie za wiele. No, to walka jest lightowa teraz, zobaczcie. Bez żadnego problemu ich wszystkich wykoszę. Nawet diamencik wyrzucił, jak ładnie, jak ładnie z jego strony. Schowamy się tutaj, podpijemy troszeczkę i możemy lecieć. Ostatni gunner to twój koniec. Żegnam! Statek jest mój! Opanowaliśmy statek, misja wykonana, czuję, że to właśnie było to, co chciałem zrobić w tym odcinku i myślę, że mi się udało zrobić to całkiem skutecznie. Ja zobaczę jeszcze, czy jest jakiś treasure room, czy coś takiego, bo strasznie by mi się to przydało, chociaż z tego, co widzę, chyba jednak nie ma. Może coś na bocianim gnieździe będzie? Nie wiem, nie wydaje mi się. Bo tutaj właściwie już nic nie ma. A nie, jest jeszcze wejście tutaj, zobaczcie, tam ktoś jeszcze jest. Co ciekawe, to może być właśnie ten kapitan piratów, o którym mówiliśmy. Tak, to jest kapitan piratów i on jest mini-bossem.
Co zresztą widać. Ma 500 HP gnojek, jest strasznie silny, ale na szczęście często się odsłania. O! Udało mi się zniszczyć jego zbroję! Ale co to jest? Boże, on dalej żyje. Matko, myślałem, że to jest on. Co tu się dzieje? Ja pierdzielę, ale on jest dziwny. Jest strasznie dziwny. Teleportuje się z wszystkich stron. Strasznie OP koleś. Ale dobrze. Nie jest tak najtrudniej go zabić na szczęście, mimo że się teleportuje. To dosyć łatwo jest odróżnić tego prawdziwego od klonów. I co ciekawe, nie zadaje nam aż tak dużo damage'a. Boję się tylko, że nam się zniszczy miecz i to będzie najgorsze, co będzie mogło nas spotkać. O, jest tutaj. Dobra, chodź, chodź, misiek, nie ma co się stresować, zaraz zginiesz. Więc <laughs> 100 HP, ostatni boss tej rozgrywki. O, tu jest, patrzcie. Chciałeś mnie zaskoczyć, kolego, jeżeli chciałeś, to nawet całkiem nieźle ci wyszło. Okej, już końcówka HP mu zostało. Gdzie on jest? Boże, jeżeli on się teraz uleczy, to będzie naprawdę ciężko. Jest tutaj, ale nie wiem, ile ma HP. Spróbujmy. 52, nic prawie się nie uleczył. Kolego, to już po tobie, to jest twój koniec. To jest twój koniec. Żegnam. A, on teraz nie zeskoczy. Świetnie, czyli muszę tam iść na górę. Boże, co za fail. Okej, kapitanie piratów, gdzież jesteś? Tutaj jesteś, okej. No to żegnamy się już z twoim skromnym, ale jakże długim i przyjemnym życiem. Kolega nie żyje i zdobyliśmy jakiś jego mieczyk. Ninja Dagger, który zadaje 6 damage'u i ma plus 5 attack speed. I co ciekawe, jest tam podpisany jako Chocolate Quest, co może być dosyć interesującą informacją. Odcinek ten wyszedł mi strasznie długi, także będę musiał go jakoś fajnie zmontować i pociąć, co chyba jest jeszcze lepszą informacją dla was. Nabiliśmy podczas tego odcinka 45 level, co jest po prostu jakąś masakrą. I zobaczymy, co nasz kolega trzymał w Treasure Roomie. Mnóstwo jakichś... O, Bottle of Enchanting, co jest bardzo ciekawą rzeczą. Dlatego to pozbieramy. Jest jeszcze Red Heart Canister, Permanent Health Increase, co jest bardzo interesujące również i również mi się bardzo przyda. Tu jest jakiś orb. Te wręcze myślę, że mi się też przydadzą, tylko nie wiem co. Zawsze mogę tutaj wrócić, także nie jest to jakiś wielki problem, ale zabiorę je. Co jest tutaj? O, kolejne rzeczy, które również mogą mi się przydać. Mnóstwo materiału przede wszystkim. Jest nawet jakaś płyta. O, Boots of the Traveler, nie wiem, co to znaczy. Infused Experience, nie wiem, być może coś nam ciekawego doda. Bloki diamentu. Ancient Stuff, Division Sigil, bardzo ciekawe. Będziemy starali się wykorzystać te rzeczy w kolejnych odcinkach. Tymczasem bardzo dziękuję wam za oglądanie. Zobaczymy się w kolejnych odcinkach Ojczyzny. Dzięki za fajną zabawę. Trzymajcie się i... Zaraz. Czy wy widzicie to, co ja? Czy widzicie tam wielkiego ludka z siana? Chciałbym przybliżyć, ale nie mam Optifine'a. Będziemy musieli to niedługo sprawdzić. <laughs> Dobra, trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.